Jan Szczepanik urodził się trzynastego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku w Rudnikach. Pierwszą jego szkołą była szkoła ludowa, a następnie uczył się w gimnazjum w Jaśle, którego ostatecznie nie ukończył. Mimo niepowodzeń ukończył seminarium nauczycielskie w Krakowie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a następnie pracował jako nauczyciel w podkrosieńskich wsiach. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku wyjechał do Krakowa i tam opracował wydajną fotoelektryczną metodę tkania i kolorowania wzorzystych tkanin. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku opatentował teleskop, czyli aparat do reprodukowania obrazów na odległość za pomocą elektryczności wraz z dźwiękiem, protoplastę dzisiejszej telewizji. W latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset trzy wynalazł barwoczuły papier fotograficzny. Był również twórcą wielu innych wynalazków, na przykład przyrządu do kopiowania rzeźb. Pracował również nad samolotem z ruchomymi skrzydłami, śmigłowcem z podwójnym układem wirnika, sterowcem, łodzią podwodną oraz karabinem elektrycznym. Podaj dokładną datę śmierci Jana Szczepanika.